Frank Robinson? Okej. Witamy po meczu Kotwica Kołobrzeg Asseco Prokom Gdynia. Czas na wypowiedzi drużyny gości, trener Kestutis Kemzuras oraz zawodnik Frank Robinson. Bardzo proszę. Please, coach.
Jest.
Dobry wieczór, panowie. Przepraszam, ale nie mogę jeszcze gadać tak bardzo dobrze po polsku, tak będzie gadać po angielsku. First of all, it's a great win for us because of all circumstances. We lost before two games in a row, one in Polish League and in Euro League. We got a trip. We're going through some changes and some things in our team.
Jest to dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Przegraliśmy ostatnio parę meczy w lidze zarówno polskiej, jak i europejskiej. Także cieszymy się z tego zwycięstwa.
And we knew that we're facing today the good team, especially they're at home. They're very dangerous. They have a great shooters and great scorers.
Podjęliśmy dzisiaj rywala, którego wiedzieliśmy, że będzie bardzo niebezpieczny, szczególnie na swoim parkiecie. Mają świetnych zawodników, szczególnie strzelców.
But I want to congratulate our guys who showed their heart, and first of all, our key and our goals was to stop them defensively. And you see, we did a great job keeping them like under 54 points.
Chciałbym bardzo podziękować swoim zawodnikom, przede wszystkim w obronie, którzy zatrzymali Kotwicę na 54 punktach.
I think the key moments was that we, everybody, but probably the most, Frankie did good job on the Kotwica leader mostly, and we were struggling in the first half, and some moments was rebounding, but then we rebound better, much better, boxed out and got the defensive rebounds, and Mateusz Ponitka got some important offensive rebounds at the end of the game.
Nasi zawodnicy świetnie spisali się w obronie, szczególnie Frank Robinson zatrzymał Seana Mosleya. W drugiej połowie lepiej zbieraliśmy, zastawialiśmy i to przyczyniło się do zwycięstwa.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i głos przekazuję zawodnikowi Frank Robinson.
No comment.
It was a good win for our team.
Comment the game.
Like Coach said, the circumstances of losing two in a row, it was important that we came on the road after the EuroLeague game and get another win. I mean, get a win.
Zagraliśmy dobre spotkanie, tak jak trener powiedział, przegraliśmy ostatnio dwa mecze z rzędu i jest to dla nas bardzo ważne zwycięstwo.
We started the season Very rocky, slow, and we worked hard the last couple weeks to fix the things that we needed to fix, and defensively we're starting to improve.
Zaczęliśmy sezon troszkę słabiej, musieliśmy mocno pracować na treningach, żeby wszystko naprawić.
Yes, I mean, stop.
To wszystko.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do drużyny gości? Jeśli nie ma, gratulujemy i bardzo dziękujemy.
Powodzenia. Do widzenia.